No dobra. Cześć, jestem Pola. No, już za chwilę będzie zima, Boże Narodzenie. Dlatego ja się z rodzicami szykuję na Boże Święta i na zimę. No i moja mama ma tyle niespodzianek w kalendarzu adwentowym i czasami ona, jak wychodzimy do przedszkola, ona nam wkłada do butów niespodzianki. No ale wróćmy do kalendarzy. Kalendarze zawsze jak mama chowa niespodziankę i karteczkę, to wtedy tam jest coś napisane i mówi ciepło, zimno, ciepło, zimno. Jak będzie bardzo, bardzo ciepło, to wtedy to znaczy, że już znaleźliśmy. Dobra, to ja pójdę po kalendarze. O. Mam dwa kalendarze. O Jezu! Mam w tej wielkiej skarpecie! Widzicie tą wielką skarpetę? Tak naprawdę jest świąteczna i popatrzcie. Wzięłam stąd właśnie no, tą wielką skarpeciorę. Dobra, teraz będę rozpakowała kalendarze. Najpierw te nowe. Chyba. O no, to te nowe. To popatrzcie. O. Nowe to są takie, o, z takimi wstążkami. A takie stare to są takie inne. O. Już mam tego. Dobra, wysypmy wszystko. Widzicie, ile dużo? Oj. To chyba wszystko. Zobaczmy, nie. To jeszcze nie wszystko. Teraz? Nie, już wszystko. To zostawmy tu. Mamo, zabierzesz? O. Dobra, wrócimy do filmu i popatrzcie. Mam taki woreczek, o, 6, 2, 2. I też taki. I widzicie ten wielki sznurek? To moja mama ze mną, patrzcie. Jest taki mega okrągły i my go powiesimy o tam. Ale odłóżmy na razie. I popatrzcie, co mi jeszcze ciocia dała. Taką fajną kulę świąteczną w pingwinka. O. I teraz z moją mamą zaprosimy moje koleżanki i będziemy robić pierniczki, tak jak co roku.
Ale moja mama jest najfajniejszą mamą, no bo ulepiła ze mną nawet bałwana. Ale najfajniejsze to co? To wróćmy do kalendarza. Dobra, to co jest zimą. Zawsze w kalendarzach chowa się niespodzianki. Już wam pokazuję, co się chowa w tych kalendarzach. Moja mama ma słoiczek i tam są, o, karteczki. Tam jest coś napisane i popatrzcie. Mam tą karteczkę, wkładam do woreczka, o, zawiązuję po kartkę. Chodź, chodź, chodź. Mama mnie nauczyła po kartek. I mamy już to. I popatrzcie, mamy. Rozwiązałam się. Ale dobra. I bierzemy to, o. O, jest. Moja mama, o, przyczepia tam aż na ścianę, ale ja to nagrywam, tak? Więc jestem mała, więc tu tak zrobię w książkach, o. Trochę zejdzie nam się czasu z tym filmikiem, ale dobra. Wróćmy do kalendarzu. O, to jest sznurek. Tu, tu, tu. Znacie piosenkę Feliz Navidad? Jest taka ze Bożego Narodzenia i to się Feliz Navidad, Feliz Navidad. Tak się tak śpiewa. Przez telewizor? No oczywiście, że tak. Oj. Ciekawe, jaki długi ten sznurek. O, o, o. Dasz, mamo? Dziękuję. Dobra, widzieliście, jak ja tańczę? I popatrzcie, jak chcecie, mogę w zimę codziennie otwierać woreczki i nagrywać, co tam jest na przykład niespodzianki, gry, zadania, na przykład jak pierniczki, ciepło, zimno, ubranka, albo puzzle, albo lalka.
Rodzice to tak ubranka, albo jakieś gry, albo zabawki. To co mówię, to moi rodzice dają. I tak wygląda nasz kalendarz. To. Tylko brakuje nam o siódemki, dlatego mama tu dała granatowe. O. Moja mama kupiła to w Bułgarii i nie w kraju, tylko w sklepie. A, w Cibo. Pomyliłam się. No, pamiętacie, w Cibo. Nie w Bułgarii, tylko w Cibo. Bo się pomyliłam z krajem z Bułgarii. Ale w Cibo to jest. I jeszcze na koniec tego to zostawcie 2 albo 100 milionów łapki w górę. Pa, pa. Jeśli chcecie zadania do kalendarzów, to napiszcie mamie, mojej mamie, żeby wam przesłała. Napisz komentarz, mama ci wyśle. Pa!